No dobra, to będziemy zaczynać. Co wy na to? Hej, jest duch. Patrzcie na to. Pierwsza solonowelka. E, chciałbym, drodzy Państwo, żebyście, e, żeby ktoś z Was, kto jeszcze nigdy nie był, z tego co pamiętam, pan podniósł rękę, powiedział mi inicjały swoje. Pierwsza litera imienia i pierwsza litera nazwiska. R G, dobra. Więc bardzo proszę, żeby ktoś wymyślił słowo, w którym jest literka R i G. Grób, usłyszałem pierwsze, reguła może się pojawi. No, słuchajcie, a, no dobra, wypowiedzmy wszyscy swoje pomysły, pokazując światu, że yy, łączymy to jakoś, no nie? Ale czekajcie, co to jest reglament? <laughs> Ciekawe, ile słów dziennie wypowiada pani, których nie wiadomo, jakie mają znaczenia. Czy ktoś z państwa wie, co to jest reglament?
Tak, to jest ograniczanie pewnych ilości pewnego albo towaru, albo wszystkiego.
Aha.
To jest ograniczanie.
Takie skracanko. Takie, nie damy wam tyle, ile trzeba.
Dla, kup, dla, dla kupujących.
Dobra, reglamentacja dla kupujących. No dobra, ale to tylko takie ciekawostki Dropsa, bo odstawiamy to, gdyż był najpierw grób, potem ewentualnie była reguła. Tymi słowami się inspiruję i jadę z koksem. No nie może być lepszego, radośniejszego początku niż grób, więc go zróbmy. <laughs> Tu, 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 ru, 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 tu, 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 ru, ru. Ojej. Studiowałem Ciemapo tak długo, a jednak nie pamiętam w sytuacji ekscytacji, w którą stronę pójść. W lewo. I rzeczywiście pachnie martwymi gołębiami. Jakie to dziwne. W grobie, w podziemiu, martwe gołębie. Kto się tu przechowywał? Ciekawe, czy inne podpowiedzi będą się sprawdzały. A więc tędy, a teraz skręt w lewo. Tu nie będzie wiele opcji. Skręt w prawo. O, stare krzesło.
Dobra, omijamy je, chyba że jest pułapką. Co oznaczał ten zielony, zielony fifek taki tutaj? Jak to nazwać? Zielony ptaszek. Bez sensu jest paść na pierwszej pułapce. A z drugiej strony bez sensu jest się zatrzymać przed pierwszą pułapką. Jak ją rozbroić? Zostawię tam latarkę i pójdę na ciemno. A, jest, są jego ślady, kurwa, jego konwersy są. Cwaniaczku malowany, myślisz, że nie widziałem, jak wychodzisz, co? Myślisz, że tylko ty dostałeś od dziadka mapę? O ja. Tylko cicho, żeby Staszek nie usłyszał. A, wstawił już, latarkę wstawił. Dobra, Stachu, idę za tobą. Idź proszę po wodę. Nie bój się, tutaj do tego kranika. To tą buteleczkę weź, proszę, i idź już. I masz już siedem lat, proszę się nie bać na cmentarzu. Już. Proszę klęknąć i się zacząć modlić. Zaraz dołączę w drugiej zwrotce. Tu chodź. O, brawo. Proszę podlać wodę tam, do tamtego wazonika i do tego drugiego wazonika. Bardzo ładnie, Grażynka, super. Nie, proszę nie wprowadzać nowych słów. Tak jak po, po staremu się uczyłyśmy. Żadnych improwizacji. Bzdury jakieś. Aha, dobrze. Nie polewaj na płytę. Dobrze. Dobra, teraz wróć, proszę odstawić plastikową buteleczkę. Grażynka, wstajesz i chodźcie tu do mnie. Przez najbliższe pół godziny bardzo was proszę, żebyście zaufały mamusi. Mamusia was karmi, utula do snu, opiekuje się, wymyśla zabawy, prawda? Tak jak wszystkie biedne mamusie swoich dzieci, prawda? Dajcie buziaczka. A teraz wejdziemy do grobu. <laughs> Mówię poważnie. Proszę mi zaufać i się nie bać. Tomeczku, będziesz kiedyś mężczyzną, ćwicz. Żadnych płaczów. Tak, wiem, że tak jak teraz już mężczyźni mogą płakać, ale ty kurwa nie płacz.
Spokojnie. Wyjdziemy stamtąd bardzo bogaci. Hmm? Dobra? Ufacie mi? Możecie myśleć, że to taka zabawa w podchody. Hmm? Tylko cicho mi tam w środku, bo moi dwaj bracia tam są. <laughs> O, cicho. Schodkami w dół. Dobrze, ja pierwsza. Chodź, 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 chodź. Dobra, to chyba tu. O! O, są schody w górę. Jak to jest możliwe? Cmentarz w Oliwie jest całkowicie płaski. Uff, dobra, creepy, ale fuck it. Czuć Stachem. <laughs> Kurwa, cały czas fa używa. Dzieciak. Tu dzieci jest pierwsza pułapka, ale spokojnie, już jest obezwładniona. Zobaczcie, wujek, pewnie Staszek włożył latarkę. Widzicie, robimy duży krok. Aha, wy macie krótkie nogi. <laughs> Nie, moja mama już nie żyje. Dobrze, chodźcie. O, tu są schody. Tomek, nie bój się. A co mówili? Co, co byś chciał dostać w sierpniu na urodziny? Tak? A za co to kupić? Hm? Pandemia nas przeorała. Chcesz pieniążków? No to idziemy do dziadka, tak? Wiem, że dziadek nie żyje, ale ma w chuj skarbów. Czemu tak mówię? Bo się boję. Nie, nie, ja się nie boję. Nie, to był żart. To był taki żart, ja się wcale nie boję. No co tu się bać? Zobacz, śmierdzi martwymi gołębiami. To jest dosyć normalne. Co? Nie? Hm? Do góry. Do góry. Już, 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 spokojnie. Grażynka, oczy i łzy do góry. Nawet duch dziadka nie może zobaczyć swojej wnusi, takiej zapłakanej. Skąd tu światło? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Cześć, Staszek.
Co, co ty tutaj robisz? Nie, Piotras, to była moja przygoda. Czemu ty mi zawsze przestań się mazać, gówniarzu? Licz te cegły, poczekam tutaj. Dlaczego ty zawsze, jak, jak, to ja mam zawsze wszystko robić, brudną robotę, ty czekasz? Piotras, idź stąd, proszę cię. Jesteś moim starszym bratem. Wszystko, wszystko zrobiłeś. Pierwszy, ja miałem do dupy wszystko, teraz nawet mnie tutaj gonisz. Nie, ja to jebię. Pieprzę ten skarb, nie będę ci liczył cegieł. I sam nie znajdziesz. Tak myślisz? <laughs> Frajer. Skąd masz? Przecież dziadek mi dał przecież. Dał, dał, dał mi, zostawił mi przecież w swetrze. Jak ja wróciłem z pogrzebu, to on już tam myśli, że mi nie zostawił. Pewnie Jagodzie też zostawił. Weź lepiej pomóż dzieciakom wejść przez schody. Co? Serio słychać kroki? No nie, nie wierzę. Och, Tomeczku, cześć, mały, cześć, siądź sobie tutaj, super. O, i Grażynka, u, przytyłaś Grażynka, no tak, tak. No to... Czemu dzieci wzięłaś, idiotko? Zamknij się! Jak kiedyś od ciebie odejdzie mężczyzna, to też będziesz chodził wszędzie z dziećmi. Włas trzymaj. Księżniczka przybyła. Ty teraz pewnie mi powiesz, co? Stachu, że jakbyś wyszedł ze skarbem, to coś byś mi sypnął, co nie? No pewnie, żebym ci sypnął, w końcu jesteśmy rodziną. No, rodziną jesteśmy taką... Uh, razem chodzimy na cmentarz na groby dziadka, co? Jak ty tu trafiłaś? Przez mapę, cymbale jeden. Dzieciaki, siedzimy tutaj. Nie, nie kłócimy się. No co ty, z wujkiem się kłócimy, zobacz, jaki fajny mały wuj. Zostaw mnie! Masz już? Mam, jest pusta. A co tam jest, wujku? Skarb. A co to za skarb jest? Nie, nie wiem, e, może wujek Tomek wie. Ja nie, nie wiem, jaki Tomek. Ty jesteś Tomek, <laughs> głupotka. Ja jestem przecież Stachu, no nie? Siostra Jagoda. Tak, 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 ja jestem Jagoda, to jest Grażynka. No i się poznaliśmy na nowo. Jak Boże Narodzenie. Uhuhu. Nie wiadomo, co jest w skarbie. Dawno, dawno temu dziadek wrócił z Wietnamu. A, a co robił w Wietnamie? Udawał Amerykanina. I tam <laughs> walczył w mundurze, normalnie. Wrócił z wielkim kufrem. Z kufrem? A co to jest kufer? To jest taka walizka starodawna. I mama, czyli nasza mama, a jego córka, to jest normalne, no nie? Tak, to jest normalne. Pytała się, co jest w kufrze. Tato, co jest w kufrze? I co? I co miał w kufrze? Zwłoki Wietnamczyka, karabiny stare, spadochron, który miał na wszystko. Zamknij się. Nie bądź jak matka. On miał w kufrze coś, o kim nikomu nigdy nie powiedział.
No to przecież każdy w domu o zdrowych zmysłach podkradłby się do kufra i samemu sprawdził, jakby dziadek kimał, co nie? Dokładnie tak. Tylko że kufer zniknął. I dziadek kiedykolwiek go pytano. Pamiętasz, Jagoda? A, pamiętam. Kiedyś spiłam dziadka. Miałem wtedy z trzynaście lat. Lałam mu kieliszek za kieliszkiem, kieliszek za kieliszkiem. A dostałem jeszcze w tym tygodniu z, z chemii czwórkę, ale to chyba też się liczy, co? Za jeszcze jedną anegdotę z różnych wojen, co? Licz się. Widzisz, jeżeli ktoś chce opowiadać, to do niego się nawet, kurwa, dostateczny by się liczył. Otóż, dawno, dawno temu, w roku sześćdziesiątym dziewiątym pojechałem z trzecią kampanią pacyficzną do Wietnamu. Wiesz, co to jest Wietnam? Nie, co to jest Wietnam? Nie wiesz, że walczyłem w Wietnamie po stronie amerykańskiej? Ale figiel i co, i co? Otóż wyobraź sobie, mała ruro, że wiem, o co ci chodzi. Nikt nigdy nie znajdzie kufra. Chyba że ja mu go wskażę. Także do tej pory nikt nie wiedział, co jest w kufrze. Dobra. W marynarza. Ale ja liczę. A co to za różnica? No bo ty masz poukładane te... Jak, jak gramy w trójkę, od zawsze masz poukładane, obojętnie jaką liczbę pokażemy, to ty wiesz, od kogo zacząć, żeby trafiło na ciebie. No to licz te. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Moment, moment, moment. Zanim zaczęliśmy, to ja się nie zgodziłam, żebyśmy grali w marynarza. No jak to? No przecież ktoś musi włożyć tam rękę, prawda? No tak, ale to nie będę ja. Ale dlaczego nie ty? No przecież jesteśmy tu we troje, więc... Yy... Ale miało być to tutaj tylko Stachu, co nie? Prawda, że miało być, no tak, ale wylosowaliśmy ciebie. Co to, co ci teraz chodzi? O nich! Jak ja tam włożę rękę i coś mi się stanie, to co? Zaopiekujesz się Tomkiem i Grażyną? Ty? Ty się zaopiekujesz? Który z was chętny, co? Chojrak. Grajcie sobie do, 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 dogrywkę. Co grajcie sobie dogrywkę? No był los, co? A, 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 a Skaru będziesz chciała tyle samo, co my, tak?
Ty mięczaku, ty. Jasne. Młodsza siostra, proszę cię bardzo. Mamo, ja chcę wsadzić rękę. Nie, Grażynka, spokojnie, ty usiądź. Ja bym też chciała zrobić coś dla naszej rodziny. Widzimy, ty cały czas chodzisz do pracy, nami się opiekujesz, męczysz się strasznie, bolą cię łokcie, ze starte masz sukienki, nie masz w co się ubrać. A poza tym dokąd byś miała się ubierać, skoro nie masz czasu? Ciągle z nami, z nami, z nami, z nami, z tym baranem, chtrz, ze mną, ze mną, bez sensu, cały czas. Życie masz zryte, pozwól przynajmniej teraz cię wyręczyć. No muszę ci powiedzieć, że zajebiście córę wychowałaś. A nasza matka tak sobie synów. Włożysz tę rękę, Piotr? Ja włożę. Wujek Piotr penia, wujek Stachu penia. Moja mama nigdy nie penia. Tomek, trzymaj matkę. Spoko! Jest. Co to jest? Nie wiem, wygląda jak jakaś szmata. Połóż to na krześle. Dobra. Pachnie martwymi gołębiami. Dobra, dobra, już, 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 możesz odejść. Chodź, yy, Stachu albo Piotrek, chodź. Dobra, Stachu albo Piotrek. Tomek, już możesz puścić matkę. No ale ja lubię. Co, co to jest? U- ukulele? No tak, to się nazywa ukule, ukulele. Nie ma nic innego. Tam w środku coś jest. Pewnie martwy gołąb. No to gdzie jest skarb? Nie wiem. Obszukajcie to miejsce, co? Ja muszę się zżygać. No nie ma, no. Nigdzie nie ma. Dobra, chodźcie, wraca, wracajmy, zjemy sobie zapiekanki na dworcu. Dobra, idziemy.
Chodź, pomóż Stachu. Dun, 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 dun. Największym skarbem jest rodzina. Przecież i każdy o tym wie. I mały chłopiec, i dziewczyna, kiedy co tydzień spotykają się. O dziadku, mój dziadku, tak za tobą tęskni. Nawet nie wiem, jak wyglądasz, ale nas zrobiłeś w chu. Witaj, Grażynko. Dziękuję, że mnie przyzwałaś. A skarb jest w... Dziękuję Państwu bardzo.